Dzień dobry. Dziś moim gościem w programie Oblicza Medycyny jest dr Stanisław Bogusławski, specjalista w dziedzinie pediatrii z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Dr Bogusławski specjalizuje się w pulmonologii dziecięcej oraz diagnostyce i terapii zaburzeń snu oraz zaburzeń oddychania podczas snu w populacji dzieci i młodzieży, a problem jest dosyć często spotykany i niebanalny, bo zaburzenia snu należą do schorzeń, do jednych ze schorzeń, które są najbardziej rozpowszechnione w tej grupie wiekowej i bez wątpienia mają znaczący negatywny wpływ na funkcjonowanie dzieci i na ich rozwój emocjonalny, behawioralny, społeczny, ale również poznawczy. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie i bardzo się cieszę, że możemy o tym porozmawiać. Jest to mi bardzo bliski temat i też uważam, że niewystarczająco pojawiający się w rozmowach lekarzy z pacjentami, a tu trzeba podkreślić, że w życiu przesypiamy około 1/3 czasu, więc jest to niezwykle ważne, jak funkcjonujemy w trakcie nocy.
Panie doktorze, tak jak pan wspomniał, blisko 1/3 życia spędzamy śpiąc i śniąc. Czy mogę, zanim przejdziemy do takiego bardziej szczegółowego omówienia zaburzeń, pozostać na chwilę przy temacie samych norm dotyczących długości i jakości oraz higieny snu? W takiej powszechnej świadomości utkwiła informacja, że osoby dorosłe powinny spać mniej więcej 8-9 godzin na dobę, a jak to wygląda w przypadku dzieci i młodzieży? Czy te normy jakoś istotnie się różnią?
Oczywiście tak i to, ile czasu dziecko śpi, zależy oczywiście od jego wieku. Noworodek przesypia kilkanaście godzin w trakcie doby i ten sen jest nieregularny. Często dzieci budzą się w nocy, na karmienia, więc to jest taki czas, kiedy dziecko jeszcze tak naprawdę nie do końca umie regulować ten czas snu. W okresie niemowlęcym dziecko uczy się snu nocnego i w wieku kilku miesięcy zazwyczaj osiąga już tę umiejętność. Utrzymują się 2-3 drzemki w trakcie dnia, a taki całkowity czas snu wynosi kilkanaście godzin, 12, 16. Później w wieku poniemowlęcym następuje dynamiczne skracanie czasu snu. Dziecko jest coraz bardziej aktywne, zaczyna mieć mniej drzemek, no i ten czas oscyluje pomiędzy 10 a 16 godzinami na dobę. W wieku przedszkolnym to jest dalsze skracanie się tego czasu snu do 15 godzin na dobę. Niektóre dzieci drzemią, niektóre nie, to już jest bardzo indywidualne. No i później wchodzimy w wiek szkolny, kiedy jeszcze bardziej skraca się czas snu, między 9 a 13 godzin to jest taki uznawany za prawidłowy czas snu. Wówczas drzemki już nie powinny występować. No i w nastoletniości sen już przypomina sen dorosłych. Ten czas, tak jak pani powiedziała, to jest około 8-10 godzin. Co należy podkreślić, my często uważamy za tożsamy ten czas snu z czasem spędzonym w łóżku, a to nie do końca jest tak, bo my tak naprawdę cały czas spędzony w łóżku nie śpimy. Mamy też epizody wzbudzeń, zasypiamy, rano się budzimy, więc tak naprawdę ten całkowity czas snu jest często krótszy niż czas, który spędzamy w łóżku. I tak naprawdę naszym docelowym czasem jest właśnie te wspomniane 8 godzin, natomiast realnie mało komu się to udaje i myślę, że pewnie jako społeczeństwo jesteśmy bardzo niewyspani i to dotyczy też dzieci.
Panie doktorze, w kontekście populacji osób dorosłych chyba najczęściej wspomina się o tym zaburzeniu snu, jakim jest bezsenność. A jakie są te najczęstsze i najbardziej specyficzne zaburzenia snu dla populacji dzieci i młodzieży?
Te zaburzenia w populacji pediatrycznej wyglądają zupełnie inaczej, czyli bardzo często wiąże się u dorosłych zaburzenia snu także z zaburzeniami psychicznymi, z depresją. U dzieci to wygląda trochę inaczej. Najczęstszą postacią zaburzeń są tak zwane zaburzenia behawioralne i to są zaburzenia związane najczęściej z problemami z zasypianiem lub utrzymaniem ciągłości snu, czyli de facto tak naprawdę to też można zdefiniować jako bezsenność. Natomiast przyczyny często są zupełnie inne. Fundamentalnym problemem jest nieprawidłowa higiena snu. I tutaj pewnie każdy rodzic, ja też jestem takim rodzicem, który śpi ze swoim dzieckiem w łóżku, co jest błędem i nie powinno się tak robić. Przytulam mojego synka przed zaśnięciem, przez co, żeby zasnął, zawsze muszę być obecny. I to są takie podstawowe błędy, które rodzice popełniają, jakby nie ucząc prawidłowego snu dziecka. Dziecko powinno śpić we własnym łóżku, zasypiać samo, nie przytulone do rodzica. I właśnie to jest jakby takim fundamentem tych zaburzeń behawioralnych, czyli my po prostu źle uczymy dzieci zasypiać i musimy się sobie radzić z tego konsekwencjami. Na pewno Pani i Państwo kojarzycie takie historie rodziców, którzy na przykład co wieczór muszą udać się na rundkę samochodem, żeby uspić dziecko i dopiero później je mogą przenieść do łóżka. No i to jest właśnie taki bardzo typowy przykład. Dziecko zostało przyzwyczajone do zasypiania w określonych warunkach i po prostu bardzo mu jest trudno zasnąć w innych. Co do tych wybudzeń nocnych, które też są częstym problemem, no to też wynika z tego, że po prostu jeżeli dziecko zasypiało z rodzicem i obudzi się w środku nocy i na przykład tego rodzica nie ma, bo rodzic pracuje albo ogląda telewizję, no to się denerwuje i się dziwi, że go nie ma, bo jest przyzwyczajony, że zawsze zasypia z rodzicem, więc oczekuje jego obecności. No i dlatego ma problem z samodzielnym zaśnięciem po każdym takim nawet krótkim wzbudzeniu czy wybudzeniu.
I mi się wydaje, że to jest najczęstszy problem. Kolejną grupą to są parasomnie. To jest taka grupa zaburzeń, takich nieprawidłowych zachowań ruchowych w trakcie snu. Takim sztandarowym przykładem są na pewno koszmary senne, ale wszyscy też kojarzą somnambulizm, mówienie nocne, więc te zaburzenia wyglądają różnie i one same w sobie tak naprawdę nie są patologią, o ile nie wpływają negatywnie na jakość snu i, że tak powiem, pacjent dobrze się czuje z tymi zdarzeniami, które mogą występować. Kolejną istotną grupą to są zaburzenia oddychania w czasie snu, czyli najbliższy mi temat, obturacyjny bezdech senny, chrapanie, które w populacji pediatrycznej są bardzo częste, mogą dotyczyć nawet według niektórych badań 2 do 8% populacji w jakimś okresie życia. No i najczęściej są związane z przerostem migdałków, który u dzieci w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym też jest częstym problemem.
Panie doktorze, zwrócił Pan uwagę na to, że zaburzenie snu u osób dorosłych dosyć często wiąże się ze współistniejącymi zaburzeniami psychicznymi, a czy w przypadku populacji pediatrycznej mogą one współwystępować lub wynikać z innych schorzeń? Nie mówię tu o zaburzeniach psychicznych, ale raczej o współtowarzyszących chorobach somatycznych.
Jak najbardziej. Ja w ogóle jako jednak lekarz pediatra zajmujący się medycyną stricte somatyczną staram się bardzo podkreślać tą rolę chorób przewlekłych w różnych zaburzeniach snu. Pracuję w klinice pulmonologii i alergologii wieku dziecięcego Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, gdzie leczymy i pacjentów z astmą, i z atopowym zapaleniem skóry. I to są choroby, w których jak najbardziej też możemy mieć objawy nocne, czyli pacjent, który ma nasilony świąd w przebiegu atopowego zapalenia skóry, ma bardzo złą jakość snu i tu oczywiście problemem nie jest sam sen, tylko choroba towarzysząca. Natomiast trzeba pamiętać, że konsekwencjami tej choroby będą tak naprawdę podobne, czy podobne konsekwencje do tych, które obserwujemy u pacjentów z różnymi chorobami związanymi ze snem. Rzadziej są to choroby psychiczne u dzieci, czyli ja rzadziej takich pacjentów spotykam. Natomiast szczególnie w populacji nastolatków, czy to się może zdarzyć, że na przykład w przebiegu depresji dzieci także mają zaburzenia snu.
Panie doktorze, chciałabym jeszcze dopytać o tę odrębną specyfikę zaburzeń snu w populacji pediatrycznej. Co w ich przebiegu i obrazie klinicznym odróżnia je od zaburzeń snu, które obserwujemy u pacjentów dorosłych? Czy są takie cechy charakterystyczne wśród tych objawów, no, które mogą tutaj zaalarmować przede wszystkim rodziców, ale no następnie w kolejnym kroku na pewno lekarzy rodzinnych i pediatrów, jako tych specjalistów, do których rodzina trafia w pierwszym kroku?
Ja myślę, że to, co należy podkreślić w kontekście różnic pomiędzy dorosłymi a dziećmi, jest symptomatologia. To znaczy, oczywiście tutaj trzeba zróżnicować chorych, którzy mają problemy z bezsennością, czyli tak naprawdę ich problemem jest przewlekłe niewyspanie. Drugą grupą chorych mogą być pacjenci, którzy mają nadmierną senność, czyli oni są cały czas senni. I w tym przypadku u dzieci młodszych trzeba podkreślić, że te objawy dzienne, czyli tutaj też ważne jest to, że różne zaburzenia snu mogą mieć objawy zarówno w nocy, jak i za dnia, czyli tak naprawdę konsekwencje tych gdzieś tam problemów nocnych. No i do tych problemów dziennych u dzieci młodszych bardzo często zalicza się takie objawy, powiedzmy, przypominające ADHD, czyli nadmierną ruchliwość, pobudzenie. Te dzieci są często określane jako niegrzeczne. Natomiast u dzieci starszych zła jakość snu może być, jej konsekwencją mogło być zaburzenie zachowania, obniżony nastrój, problemy szkolne, więc to, czego się spodziewamy, jest zależne od grupy, grupy chorych, którą widzimy albo którą się zajmujemy. I to jest moim zdaniem jedna z takich istotniejszych różnic. My często myślimy zły sen, złe samopoczucie, zmęczenie. No właśnie u tych dzieci młodszych jest zupełnie inaczej. I wydaje mi się, że to jest coś niezwykle ważnego, o czym często zapominamy, myśląc o tym, jak choruje dziecko we śnie.
Panie doktorze, wobec tego jak powinien przebiegać ten taki prawidłowy schemat diagnostyki zaburzeń snu u dzieci? Jak rozumiem, warunkują go głównie dwa czynniki. Po pierwsze wiek dziecka, o tym już Pan powiedział, ale czy również te informacje, które lekarz rodzinny lub pediatra pozyska w trakcie szeroko zebranego wywiadu, okazują się tutaj znaczące do tego, by tę diagnostykę następnie prawidłowo ukierunkować.
Więc kluczowy jest wywiad i tak naprawdę my nie mamy wielu dobrych narzędzi do diagnostyki zaburzeń snu u dzieci. Złotym standardem w diagnostyce zaburzeń oddychania w czasie snu jest polisomnografia i to jest rekomendowane badanie w populacji pediatrycznej. Nie rekomenduje się badań domowych ani alternatywnych badań dla polisomnografii. Więc tak naprawdę najważniejsze jest po prostu dogłębne wypytanie rodziców o to, jak dziecko śpi. I tutaj nie tylko o to chodzi, co oni obserwują. To jest w ogóle bardzo trudne, dlatego że no po prostu rodzice też w nocy śpią i nie do końca wiedzą, co się z tym dzieckiem dzieje, o ile to nie są jakieś bardzo spektakularne zaburzenia.
Więc na pewno należy wypytać o to, w jakich warunkach śpi dziecko, czy we własnym łóżku, czy we własnej sypialni, jak zasypia, jakie ma rutynowe takie zachowania przed snem, czyli jak wygląda to kładzenie się do łóżka. Trzeba zapytać, czy coś się dzieje w nocy niepokojącego. Jeżeli tak, jaki to jest typ niepokojących objawów, czy to jest właśnie związane z oddychaniem, czy to są jakieś zaburzenia ruchowe, czy jakieś może niepokojące dźwięki, złe sny. Więc tutaj trzeba doprecyzować, co tak naprawdę jest głównym niepokojem. Bardzo fajnym narzędziem jest taki dziennik snu prowadzony przez 2 tygodnie. To gdzieś tam pozwala nam zobiektywizować to, ile czasu dziecku śpi, kiedy występują te problemy, jak często one występują. I wydaje mi się, że w warunkach takich przychodni czy takiej poradni, no to jest świetne narzędzie do tego, żeby zobiektywizować właściwie to, co się dzieje. Ja jestem też wielkim fanem nagrań wideo, to znaczy wszyscy mamy teraz komórki, dysponujemy wysokiej klasy kamerami w nich. No i dzięki temu możemy tak naprawdę nagrać to, co się dzieje. No i dla mnie jako lekarza opiekującego się tymi pacjentami to jest absolutnie kluczowe, że ja mogę to zobaczyć, bo jestem w stanie wtedy zróżnicować, w którą stronę mam prowadzić diagnostykę. Czy to są bardziej zaburzenia na przykład związane z jakimiś nieprawidłowościami neurologicznymi, czy właśnie być może związane z zaburzeniami z oddychaniem w czasie snu. Więc tak naprawdę takich, że tak powiem, bardzo obiektywnych badań poza polisomnografią w populacji pediatrycznej w tej chwili nie mamy. Kolejnym takim narzędziem, które można zastosować, jest aktygrafia. To jest takie badanie, które pozwala mierzyć, powiedzmy, aktywność pacjenta w jakichś dłuższych okresach czasu, więc to też kolejne może być badanie, które nam obiektywizuje to, czy on realnie ile czasu śpi, ile czasu leży w łóżku, ile czasu jest aktywnym, ale znowu ono wprost nie mówi nam tak naprawdę o tym, jak ten pacjent śpi, czy coś, co się dzieje. I tutaj znowu wracamy do tego, że tak naprawdę najważniejszy jest wywiad. U dorosłych szerokie zastosowanie mają różne skale, u dzieci natomiast mniej się z nich korzysta. Ja korzystam z takiej skali PSQ, która jest właśnie stosowana do rozpoznawania zaburzeń oddychania w czasie snu i pozwala na gdzieś tam, powiedzmy, takie striażowanie, którzy pacjenci mogą wymagać pogłębionej diagnostyki w postaci polisomnografii.
A co z różnego rodzaju kwestionariuszami, panie doktorze? Czy one mogą być przydatne w próbie diagnostyki zaburzeń snu u dzieci? Tutaj już raczej mam na myśli te nieco starsze.
No ja tak powiem, z mojej praktyki ja z nich często nie korzystam i tak naprawdę no one mogą być pomocą, moim zdaniem bardziej w taki sposób, żeby mieć pewność, że się wypytało o te najważniejsze rzeczy, które są z tym związane, czyli no osoby, które nie są biegłe w diagnozowaniu zaburzeń snu, mogą mieć czasem po prostu problem z zadaniem odpowiednich pytań. No i w tych kwestionariuszach one już są zadane. Natomiast to nie zmienia faktu, że tak naprawdę to poradnictwo z zakresu snu to po prostu wymaga czasu i skupienia i uwagi. My w naszych gabinetach no, chcielibyśmy, że tak powiem, szczególnie ja jako pediatra, lekarz zajmujący się problemami somatycznymi, gdzieś tam szybko obiektywizować to, co się dzieje z pacjentem i próbować to zmieniać. Natomiast w medycynie snu, no tutaj kluczowy jest czas, rozmowa, dogłębne zrozumienie tego problemu, który jest u danego pacjenta. I często też tło tych problemów może być różne, czyli nawet jeżeli my zdiagnozujemy czy rozpoznamy powiedzmy konkretną nieprawidłowość, no to fundamentalnie u różnych pacjentów ona może mieć gdzieś tam różny początek lub różną przyczynę i to też może mieć później znaczenie w postępowaniu. Generalnie za granicą, w Stanach Zjednoczonych, w takich interdyscyplinarnych centrach medycyny snu pracują nie tylko lekarze, ale też pracują psycholodzy i tymi tak naprawdę zaburzeniami behawioralnymi czy gdzieś tam psychicznymi też bardzo często zajmują się właśnie psycholodzy. I gdzieś tam ten pacjent, który jest leczony w takich ośrodkach, trafia pod skrzydła różnych specjalistów. Tam pracują pulmonolodzy, neurolodzy, psychiatrzy dziecięcy, także właśnie wspomniani psycholodzy. I właśnie moim zdaniem to jest kluczowe, to interdyscyplinarne podejście do problemu i poszukanie rozwiązania w zakresie, powiedzmy, specjalności poszczególnych członków zespołu. I podobnie też rzecz ma się z diagnostyką. Jeżeli gdzieś tam problem jest głównie związany z problemami psychologicznymi, wówczas najlepszą osobą do pomocy będzie pewnie psycholog czy psychiatra. Jeżeli dziecko jest obciążone na przykład jakąś chorobą neurologiczną, no to wtedy przyda się neurolog. Medycyna snu jest dyscypliną niezwykle interdyscyplinarną i w mojej opinii bez takiego podejścia trudno jest prowadzić takie tak naprawdę nowoczesne poradnictwo. Natomiast oczywiście nie zmienia to faktu, że każdy pediatra w zakresie takiej podstawowej opieki może posłużyć radą w zakresie prawidłowej higieny snu, I też w prosty sposób podiagnozować przyczyny takich zaburzeń poprzez już wspomniany po prostu zwyczajny, najstarszy na świecie wywiad lekarski.
Panie doktorze, wspomniał Pan tutaj o bardzo wielkiej roli edukacji zdrowotnej rodziców, ponieważ zdecydowana większość, jak Pan powiedział, tych zaburzeń snu w populacji pediatrycznej ma charakter zaburzeń behawioralnych. A co w pozostałych przypadkach? Jakie formy terapii, leczenia, postępowania terapeutycznego można zaproponować takiemu małemu pacjentowi?
Więc w zaburzeniu oddychania, w zaburzeniu oddychania w czasie snu podstawowym leczeniem jest adenotonsillektomia, bo najczęstszą przyczyną obturacyjnego bezdechu sennego u dzieci jest przerost migdałków. Kilka lat temu duże badanie, tak zwane CHAT, zostało przeprowadzone w Stanach Zjednoczonych, które udowodniło skuteczność właśnie tego zabiegu w leczeniu obturacyjnego bezdechu sennego i jest to niezwykle ważne badanie, taki kamień milowy w leczeniu zaburzeń oddychania w czasie snu, bo gdzieś tam potwierdził, że to postępowanie jest właściwe. Natomiast jest to skierowane do pacjentów z ciężkim obturacyjnym bezdechem sennym. U pacjentów z łagodniejszymi formami choroby w leczeniu stosuje się albo donosowe glikokortykosteroidy, albo leki przeciwleukotrienowe i jest to też skuteczna metoda, natomiast tutaj już dane są różne, nie wszystkie potwierdzają skuteczność i jednych, i drugich leków w leczeniu czy w objawach obturacyjnego bezdechu sennego, natomiast w kontekście na przykład wielkości migdałków już tak, więc tutaj trochę w zależności jakie punkty końcowe badania zostały przyjęte, te efekty są różne oceniane. W takiej powiedzmy praktyce klinicznej ja widzę, że pacjenci, którzy mają przyrost migdałków, łagodny bezdech i dostają donosowe glikokortykosteroidy, to jest u nich poprawa i to też rodzice to zgłaszają. Więc w moim przekonaniu i ja w mojej praktyce stosuję te leki. Czasem nawet u pacjentów, którzy mają ciężki bezdech i na przykład oczekują na wycięcie migdałków, bo czasy oczekiwania na operację w tej chwili są bardzo długie. U pacjentów, u których inne metody leczenia są nieskuteczne, zawsze pozostaje CPAP, czyli dodatnie ciśnienie w drogach oddechowych, które jest taką protezą powietrzną, która pozwala na utrzymanie drożności tych dróg oddechowych i tym samym niewystępowanie bezdechów. Z innych takich metod istnieją też specjalnie aparaty takie ortodontyczne, które zmieniają warunki anatomiczne w górnych drogach oddechowych poprzez zmianę ustawienia żuchwy i tym samym też zmniejszają liczbę tych bezdechów w trakcie snu.
No i także różne poważne operacje w obrębie twarzoczaszki, szczególnie u pacjentów, którzy mają jakieś istotne nieprawidłowości w tym zakresie. W kontekście jeszcze kolejnych zaburzeń, czyli na przykład zaburzeń przebiegających z nadmierną sennością, takie hipersomnie centralne, czyli najczęstsza jest w tym przypadku narkolepsja, no to tutaj stosuje się leki stymulujące, na przykład modafinil, no ale to jest niezwykle rzadka choroba i tym zajmują się już stricte neurolodzy, więc myślę, że taki pacjent powinien być leczony pod opieką takich specjalistów, tym bardziej, że rozpoznanie tej choroby jest bardzo skomplikowane. I tak naprawdę pozostałe zaburzenia, no to leczy się przede wszystkim interwencjami behawioralnymi. W obwodzie cały czas mamy melatoninę i melatonina jest lekiem dopuszczonym do stosowania u dzieci. Na przykład w zespole przesuniętej fazy snu może być stosowana wówczas u nastolatków, ale też no, nie jest to bardzo silnie działający lek. Kolejną taką metodą, która w różnych wskazaniach jest dopuszczana, to jest jakby poranne, intensywne oświetlanie, czyli taka fototerapia, która ma na celu stymulowanie aktywności pacjenta. Nasze rytmy dobowe są regulowane przez różne czynniki zewnętrzne, ale najważniejszym jest światło, więc ta ekspozycja na światło też może pomagać w kontekście problemów, szczególnie właśnie z rytmami okołodobowymi. Ale no tutaj cały czas będę podkreślał tą rolę higieny snu i tych interwencji behawioralnych. Według różnych badań skuteczność tych interwencji sięga nawet 80%, więc tak naprawdę zazwyczaj nie ma potrzeby włączania leków ani stosowania innych metod. Oczywiście poza obturacyjnym bezdechem sennym, który jest jakby problemem strukturalno-czynnościowym i tutaj oczywiście bez jakichś interwencji medycznych może być trudno.
Panie doktorze, zauważył Pan, że ta dbałość o higienę snu ma absolutnie kluczowe znaczenie, no ale niestety nie wszyscy rodzice, no jest część rodziców, która może mieć z tym problem. Czy mogę zatem poprosić Pana o wskazanie takich potencjalnych konsekwencji zdrowotnych nieleczonych, niezdiagnozowanych prawidłowo zaburzeń snu i tego braku właściwej higieny snu? Niech to będzie puenta taka rozmowy, troszkę ostrzeżenie.
Ja myślę, że to jest taka inwestycja, to znaczy to, jak nauczymy spać dziecko, będzie miało ogromny wpływ na jego przyszłe życie. I tutaj posłużę się takim przykładem. Kiedyś Czytałem artykuł o około 30-letniej kobiecie, u której rozpoznano obturacyjny bezdech senny, włączono CPAP, no i ta pani powiedziała, że ona nie wiedziała, że jej życie może tak wyglądać. To znaczy to była osoba, która była całe życie strasznie niewyspana i ona po prostu myślała, że ludzie się tak zawsze czują i że ona się tak czuje cały czas, bo wszyscy się tak czują i to jest normalne. Po czym po pierwszej nocy na CPAP-ie była zaskoczona, że się czuje wspaniale i że po prostu gigantyczna zmiana w życiu. My nie do końca zdajemy sobie sprawę, jak ważny dla nas jest sen i jak ogromny wpływ na nasze życie ma. I jeżeli dziecko źle śpi, to tak naprawdę choruje cała rodzina i rodzice są niewyspani, są zdenerwowani, wpływa to na relacje w rodzinie, wpływa to na relacje między rodzicami a dziećmi. I mi się wydaje, że to dbanie o ten sen to jest coś takiego jak na przykład dbanie o zdrową dietę albo aktywność fizyczną. No to są rzeczy, które po prostu czynią nasze życie lepszym. Co do konsekwencji zaburzeń snu, takich już powiedzmy osobniczych, no to udowodniono, że ma to bardzo negatywny wpływ na rozwój funkcji poznawczych u dzieci i to w licznych badaniach. Z ciekawszych też innych badań na przykład wskazano, że dzieci, które mają obturacyjny bezdech senny, mają mniejszą objętość istoty szarej w niektórych regionach mózgu, czyli wprost po prostu mają mniejsze mózgi niż dzieci, które obturacyjnego bezdechu sennego nie mają. Tutaj posługuję się tym obturacyjnym bezdechem sennym, dlatego że to jest dosyć dobrze zdefiniowana choroba, która jednoznacznie źle wpływa na jakość snu. I moim zdaniem dbanie o ten sen to jest coś, czego my w ogóle nie jesteśmy nauczeni jako społeczeństwa i bardzo szkoda, bo żyłoby nam się na pewno dużo lepiej. Z takich powiedzmy już poza rozwojowych konsekwencji, no to zły sen wpływa też na układ autonomiczny, tym samym może powodować wtórnie nadciśnienie tętnicze, otyłość, dyslipidemię. Oczywiście to musi być wieloletnia zła jakość snu i pewnie tak naprawdę nie zaobserwujemy tego u dzieci, poza dziećmi, które mają powiedzmy bardzo poważne zaburzenia, czyli na przykład bardzo ciężki obturacyjny bezdech senny w przebiegu na przykład wad twarzoczaszki. No to są pacjenci, u których rzeczywiście można by się spodziewać jakichś takich poważnych powikłań sercowo-naczyniowych. Natomiast też jest to bardzo rzadkie. I to też myślę jest właśnie coś, co ani rodziców, ani lekarzy nie przekonuje do dbania o jakość snu, dlatego że tak naprawdę my nie widzimy takich konsekwencji jednoznacznych i trudno jest wskazać, o, dziecko źle spało i dlatego teraz coś się dzieje.
Natomiast bardzo łatwo jest powiedzieć, dziecko źle się uczy, bo jest leniwe, albo bo jest zmęczone i mu się nie chce, a może dziecko po prostu jest cały czas niewyspane i dlatego źle się uczy. I mi się wydaje, że właśnie dlatego trzeba inwestować w ten dobry sen, bo to jest coś, co będzie z nami na pewno na całe życie i na pewno będzie miało ogromny wpływ na nas absolutnie każdego dnia. I wydaje mi się, że jest mało takich rzeczy w życiu, które tak bardzo mogą zmienić nasze życie, a które z drugiej strony jest tak naprawdę tak łatwo zmienić. Tylko wymaga to jakiejś konsekwencji, poczytania, zaangażowania i dobrych chęci. A naprawdę te zasady higieny snu są proste i też czynią po prostu nasze życie przyjemniejszym i dlatego myślę, że warto.
Myślę, że na pewno sami sobie możemy tę przyjemność sprawić. Jeszcze raz bardzo Panu dziękuję, Panie doktorze. Dziś moim gościem w programie Oblicza Medycyny był dr Stanisław Bogusławski, specjalista w dziedzinie pediatrii. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję i bardzo się cieszę, że mogliśmy o tym porozmawiać.